Cześć, z tej strony addept. Dzisiaj bitwa nietypowa. Mamy tutaj M5A1 Stuart. Jest to zacny czwarty tier, a za sterami tej zacnej maszyny równie zacny Goldilo. No i co? No i kończymy nagrywanie. Także tak jak obiecałem Goldiemu, bitwę nagrałem. Także dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia. Nie no, oczywiście to był taki żarcik. Taki niewinny żarcik, haha, pośmialiśmy się. <laughs> Ale w ramach wyjątku, normalnie tych tierów teraz już nie pokazuję. A tu mamy czwarty tier, ale losowany na piątki. Mamy również Goldiego, no i trochę po znajomości ugiąłem się, ale jak zobaczyłem wyniki bitwy, nie miałem wątpliwości, że bitwę muszę pokazać. Sam jej nie obejrzałem nawet, więc nie wiem, ilu graczy wywaliło z wota, ale wiem, że wynik jest naprawdę bardzo, bardzo fajny. No i mamy tutaj, o właśnie, pierwszego wywalonego. SAU-40. Bardzo groźny przeciwnik, jeżeli dobrze przyceluje, trafi. No ale Goldie też jest bardzo groźnym przeciwnikiem. Już ma 284, już więcej niż szwak na szóstkach. Tak, mamy STRV-a. Jest wsparcie naszych, jest wsparcie, ale w tej bitwie Goldie będzie jak jednoosobowa armia. No tu BDR, bardzo, bardzo groźny przeciwnik. Trzeba pamiętać, że Goldie ma tylko 520 HP, a ten BDR ma go na no to dwa strzały, jak zależy jak mu polosuje średnią. No 2,5 troszeczkę. Także potrafi zrobić wielkie kuku, ale nie ma topowego działa. Nie ma topowego działa, czyli to jest na plus. Mało HP stracił nasz bohater, a ten BDR szybko padł. Co prawda, Goldie jedzie teraz na Goldzie, ale nick zobowiązuje, tak? Więc to jest wybaczone. To, co by nie przeszło u kogoś innego, tu przejdzie bez najmniejszego problemu. No, gorzej jak mu się gold skończy. <laughs> Ale jest lorneta? Jest! Jest! Najważniejsze wyposażenie na tym tierze. Lorneta. Teraz cyk. Zobaczcie, Excelsior. Nawet taki czołg teraz paziowany. Ja nie wiem, ile penetracji ma tutaj na goldzie. 130! To jest moc! No to porównanie 81 do 130, no to jest masakra. Nawet odbił strzał od Excelsiora. No, Stuart to jest potęga.
130 penetracji, to jest potwór. Potwór. No nasi się wylewają na te resztki pojazdów przeciwnika. Goldie tutaj spokojnie czeka, aż Stuart drużyny przeciwnej wychyli się bardziej. Może złapie go na gąskę. Może tak, może i nie. Ale królem wzgórza. Kto jest królem wzgórza? Król Lew. <laughs> No przecież nie Goldie, nie, nie, nie. No nie no, Goldie też jest królem. Królem lwem, no. Królem wzgórza. Excelsior i Hetzer. Jak Hetzer by tak z hajeków przyłożył, no to byłoby ciekawe. Ale zobaczcie, jak ładnie się chowa w zagłębieniu Goldie. Także wystawia tylko wieżę. Wykorzystanie terenu idealne. I wykorzystanie Golda również. <laughs> O, ale ta bitwa będzie kosztować. No. Ale Goldiego na to stać. Ma bogatych sponsorów. Spokojnie. W razie czego później po bitwie jakiś, nie wiem, jakieś wsparcie dla niego założymy. Tak dodatkowo. No, następny z przeciwników. Ale baza jest zajmowana. Bazę trzeba ratować. Bazę! Tu nie wolno się zajmować przeciwnikiem, to bazę trzeba ratować. 30 sekund do końca bitwy. Goldie, Goldie, obudź się, przestań robić damage. No ja wiem, to pusty damage, no. I szybko, szybko na bazę. Szybko, szybko trzeba coś zaświecić tam za skałką właśnie. I sztuk. I Hetzer. I ten Hetzer chyba kapuje. No nie, to sztuk. Więc sztuka trzeba zbić. I jest zbite. Więc spokojnie. Bardzo zacięta bitwa. Ostatni gold. I teraz Goldie, no to teraz musisz skilla pokazać. O tak, już są problemy, nie? Ale na szczęście Hetzer gorzej ustawiony, bo ostrzeliwany z kilku stron. No i Goldie znalazł jakąś lukę i wcisnął mu ten jeden pocisk kończący. Ale bitwa, no tam zażarta, zażarta. Ważne, że Goldie ma jeszcze dużo HP, ale ten twardy przeciwnik w postaci kolejnego Excelsiora tutaj jest. Sztuga ładnie Goldie wykończył. Jeszcze jest artyleria, no ta artyleria może być problemem.
Ja bym wykończył lufę. O ile to możliwe. Goldie też. Goldie też. Gąska może? Ładnie. Ładnie. Ten pociąg może nawet trochę przeszkadza wrogiej artylerii. Albo ta artyleria po prostu postanowiła sobie postrzelać do kogoś innego. No, Lewek naprawdę jest groźny na tych tierach. Każdy to wie. Goldie też jest groźny na tych tierach, to widać. Nawet ten przeciwnik nie starał się obracać w kierunku Goldiego, może dlatego, że zajęłoby to zbyt wiele czasu, a miał do kogo strzelać. Więc szósty frag na koncie Goldiego. Jeszcze przydałaby się jakaś tam artyleria. No tylko żeby nie zrzucił sojusznik Goldiego z mostu, bo takie rzeczy się zdarzały. Nawet na klanówkach, w porządnych <laughs> klanach, PVS-ach też takie rzeczy bywały. No, na klanówkach może niekoniecznie, bo to od razu poszedłby kick z klanu. Ale na natarciach, tego typu rzeczach, to tak, tak. I lewek wykończony. To był ostatni z przeciwników. Przejdźmy do wyników właśnie końcowych. Padła masterka. Medal Orlika. Nie jest ten sam Orlik co kiedyś, ale nasz medal, więc naprawdę, naprawdę gratulacje. Medal wsparcia, obrońca, duży kaliber i Top Gun. 7 fragów, 4176 damage'u. No, naprawdę, zacny wynik, zacny wynik. Na siódemkach, nieraz na ósemkach ciężko o taki wynik. Na siódemkach, no zwłaszcza to taki wynik, to już wtedy jest naprawdę dobra bitwa. A tutaj mamy czwórkę. No strzelał się z Golda nasz bohater, ale Goldilo to tak nick zobowiązuje. 1706 expa. No ładnie, ładnie, nie powiem. A gdzie jest tutaj podsumowanie bitewne? Gdzie jest 500 tysięcy do tyłu z kasą? Nie zgadzam się z tym. Nie zgadzam się. Tyle golda poszło, chyba że to był jakiś zapas uzupełniony tej amunicji. No nie, nie, to niemożliwe, niemożliwe. 96 tysięcy za amunicję, a tu jeszcze jakaś misja wpadła, coś tam jeszcze, ale mimo wszystko konto premium. No, spodziewałem się większego deficytu kredytów. No tak, no, chociaż to czwarte tiery, więc wiemy, jak to jest. Ale wróćmy do wyników. Zablokowane przez pancerz 110, 5 pojazdów wyspotowanych, 585 asysty, 100 punktów obrony bazy. Tak ledwo, ledwo, ostatniej chwili prawie, że. Ale naprawdę bitwa... O, wow. O, tak trochę wow.
No tak pójdzie, no ujdzie w tłoku, no ostateczności, no po znajomości bitwa pokazana, nagrana. Niech się chłopak cieszy. Ja też się cieszyłem na ją, ja też się cieszyłem, nagrywając ją. O. Także chyba wszyscy zadowoleni, oprócz widzów. <laughs> No nie no, myślę, że przełkniecie jakoś ten czwarty tier. Ale wynik naprawdę, naprawdę warty zauważenia. Bardzo, bardzo dużo damage'u. Tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.